Co się zmieniło? Mam na głowie zżółkłą, podziurawioną w kilku miejscach siatkę pszczelarza. Mimo posiadanej kontroli nad tymi dzikimi zwierzętami czuję się jak jedno z nich. Mam wrażenie, że otoczenie widzę dobrze, powiedziałbym nawet, że poprawnie, zgodnie z opisem. Otoczenie przybiera jednak heksagonalne kształty, oddechy i dźwięki wychodzącego w buty piachu również. Chwila dezorientacji, zagubienia. Soczewka wokół musi się zakomodować do warunków świetlnych, korygować błąd tego, kto zbyt długo patrzył w ekran lub wylosował zły los na loterii genetycznej. Dokładnie wiem, gdzie, kiedy i jak jestem, ale na moment tracę poczucie kontroli przestrzeni. Przestaję myśleć na czarno, żółto i biało, tańczę, nadaję sygnały. Prowadzi mnie soczysty smak owoców, uczucie chłodu na podniebieniu po wgryzieniu się w kwiaty. Po skórze przesuwa się feria barw i odcieni. Wszystko, co mnie otacza, mimo tego zaburzenia audiowizualnego, jest takie piękne. Biegnę na bosych nogach po mokrej letniej trawie. Spałem tak głęboko, że nie wiem, czy jest mokra od porannej rosy, czy od nocnego deszczu. Nie myślę, czy padało, nie obchodzi mnie to, liczy się tylko ja. Pęd wiatru miesza się w uszach z wrzaskiem kuzynostwa. Śmiech wymieniający się z łapaniem oddechu, ziemia pod paznokciami, pot, zmęczenie. Liczy się tylko to, że to ja jestem szybszy niż starsze ode mnie dzieciaki. Nigdy w życiu nie byłem chyba tak zawzięty i skupiony jak teraz. Nie pamiętam nawet, co jest do wygrania poza chwilową satysfakcją spluskania się w wodzie, w spokoju i w mówieniu to ja byłem pierwszy, to ja byłem szybszy niż wy, lub momentem przy kolacji, żeby powiedzieć wszystkim ważnym dorosłym w moim życiu, że to ja byłem najszybszy, to ja byłem najzdolniejszy, to ja byłem najmężniejszy z całej czwórki kuzynostwa. Śmieję się, łapiąc oddech, nie czuję jeszcze dyfundującej do wody krwi ze zdartej skórki na kolanie. I tak się zagoi. Na czym mi wtedy zależało? Piszę tekst. Patrzę na biel wirtualnej kartki papieru. Łączę tę biel z prawdziwą kartką papieru, która leży obok. I spisałem na niej wczoraj taki ułamek myśli, którą miałem w głowie. Łączę tę biel z białą bielizną, którą mam na sobie. Poza nią mam ubrane tylko okulary z filtrem przeciw światłu niebieskiemu. Dbam przecież o siebie. Siedzę ze skrzyżowanymi nogami i romantyzuję ten moment. Dotykam się po ciele, czuję gęsią skórkę. Dawno nie byłem sam na sam z kartką papieru, długopisem i swoimi myślami. To trochę tak, jakbym uprawiał taki sexting sam ze sobą. Rozbierałem się na części pierwsze, odkładałem kawałek na bok, bawiłem się tym, co mnie podnieca, nie zważając uwagi na poprzedni akapit. Wtedy naprawdę czuję się w teraźniejszości. Najgłośniej słychać pełne czerwieni i soczyste wkurwiłaś mnie i jasno syczące na niebiesko przestań. Po chwili jest już tylko cisza i nagle znowu zaczynam słyszeć jadące pod blokiem samochody. Blokują dostęp do przejrzystości informacji, a tylko wiedza o tym, co dzieje się wokół mnie, da mi przecież spokój. Jadę tramwajem o numerze dwadzieścia dwa tylko po to, by zobaczyć, jak słońce zderza się z Wisłą. Robię tak od drugiego semestru studiów. Któryś raz mam przed oczami mój mały Manhattan Edge. Warszawy nie znałem wtedy w ogóle.
Na pierwszym wykładzie z logiki i teorii mnogości dwa po raz pierwszy usłyszałem o tym, że język mógł być uporządkowany. Kłóci mi się to ze wspomnieniem wiecznego syfu w moim pokoju. Upychałem w szufladach rzeczy, których nie potrafiłem się pozbyć. Pamiątki, dokumenty, niedokończone kolorowanki, niepołączone kropki na obrazkach, jakieś obrazki pszczółek latających w ogrodzie, wielokrotnie przeczytane książki. Każdy jeden przedmiot trzymałem kiedyś w ręku, a tak samo każde słowo, które kiedykolwiek pomyślałem, wypowiedziałem lub napisałem, było tylko i wyłącznie elementem mnie, który przeniosłem. Z emocji, fizjologicznej reakcji organizmu na bodziec, na myśl, z myśl, na język lub na kartkę. Każde słowo, każde, które przed chwilą wypowiedziałem, zmieniło tylko miejsce zamieszkania. Tak, jakby bało się być samotne.